Jak rozpoznać wroga w Twoim miejscu pracy lub w Twojej firmie? Bardzo ważna rzecz, musisz o tym wiedzieć, że nie wszyscy, z którymi pracujesz, to są Twoi przyjaciele albo osoby neutralne. Zdarzą się tacy ludzie, którzy celowo będą obniżać Twoją pozycję, będą przeszkadzać w Twojej karierze tylko dlatego, żeby siebie wybić, jeżeli jest jakiś konflikt interesów. Ktoś na przykład ubiega się o takie samo stanowisko jak Ty. Jesteś potencjalnym zagrożeniem i może się okazać, że w Twoim otoczeniu nawet się nie spodziewasz, ale niektóre osoby celowo działają na Twoją niekorzyść. I uwaga, nie widać tego po nich. To jest najbardziej niebezpieczne. I teraz, jak rozpoznać takiego wroga? Jest fajny termin, termin wywodzący się z wojska amerykańskiego, I F F, czyli Identification Friend or Foe. Rozpoznanie, czy jest to wróg, czy przyjaciel. I teraz zobacz, ty możesz zacząć odpowiadać ogniem, metaforycznie. Możesz zacząć taką osobę atakować, czy podważać jej prestiż, działać na jej niekorzyść, ale będzie to mocno niefajne, jeżeli się okaże, że to tak naprawdę nie był twój przeciwnik. Nie jest dobrze atakować ludzi, którzy są twoimi przyjaciółmi lub osobami neutralnymi, bo to niszczy wtedy twoje relacje. Dlatego najpierw robisz rozpoznanie, czy faktycznie ta osoba jest wrogo nastawiona. I teraz jak to zrobić? To jest najważniejsze. Jak to zrobić? Jest na to fajny patent i mówi o tym jeden z najlepszych dzisiaj żyjących strategów, Robert Greene. On mówi tak: doprowadź taką osobę, taką podejrzaną osobę do sytuacji stresującej i obserwuj, jak spadnie jej maska. No właśnie, my wszyscy nosimy maski, wszyscy udajemy troszeczkę kogoś innego w pracy czy w innym środowisku i niestety nie jesteśmy w stanie w sytuacjach stresujących, w sytuacjach takich skrajnych, doprowadz-, doprowadzających nas do zdenerwowania, utrzymać tej maski. Dlatego warto jest dla zwykłych testów i nieszkodliwie doprowadzić taką podejrzaną osobę właśnie do zdenerwowania dosyć mocnego i wtedy obserwowanie, jak ona się zachowuje w stosunku do ciebie. Wtedy zaczną wychodzić z niej, powiedzmy, różne brudy albo nie. I będziesz mieć jasność, czy jest to twój przeciwnik, czy nie. Jeżeli chcesz więcej takich rzeczy wiedzieć, a warto znać takie sprawy, takie techniki, ja o nich dużo mówię, zaobserwowanie tego kanału wyniesie cię kilka poziomów wyżej, dlatego zaobserwuj mnie. Na dzisiaj to wszystko. Trzymaj się. Cześć.